Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co cię spotkało i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com.
Narcyz nigdy się nie zmieni. Zmieni się tylko na gorsze. Nieustannie kształci swój warsztat manipulacji, wobec czego jest w tym znacznie lepszy niż był kilka lat temu, rok temu, pół roku temu. Narcyz psychopata zwykle ogląda i czyta materiały o innych psychopatach, studiuje wzorce ludzkich zachowań, by wiedzieć, jak imitować prawdziwego człowieka. Sam nie jest prawdziwym człowiekiem. Jest pustym naczyniem. To niefortunne określenie, jeśli chodzi o historię, ale trafne, jeśli chodzi o psychopatów. To podludzie. Będąc w związku z narcyzem, masz nadzieję, że będziecie na sobie polegać. Razem stawać się lepsi. Dawać i brać. Narcyz potrafi tylko brać, nie dając nic w zamian prócz zniszczenia. Nie obwiniaj się, że nie wiedziałeś. Nie mogłeś wiedzieć. Ja też kiedyś nie wiedziałem. To stosunkowo nowe zjawisko w sensie ujawnienia skali problemu na masową skalę poprzez internet. W 2016 roku utworzono Światowy Dzień Przemocy Narcystycznej, znęcania się narcyza. Przypada on 1 czerwca każdego roku. Utworzono go, by zwiększać świadomość w społeczeństwie. Tworzę te nagrania, by również zwiększać świadomość w społeczeństwie i pomóc ofiarom, które również na swojej drodze miały to nieszczęście i spotkały narcyza.
Tworzę te nagrania, by uchronić cię przed tym, byś mógł się zawczasu wycofać, jeśli spotkałeś narcyza. Masz nadzieję, że narcyz się zmieni na lepsze, bo przecież uważasz, że z każdym można porozmawiać szczerze o tym, co nas boli, o tym, co trzeba zmienić i druga osoba zrozumie. Będziecie mogli dojść do porozumienia czy kompromisu. Z narcyzem nie dojdziesz do porozumienia nigdy. To terrorysta, a z nimi się nie negocjuje. Narcyz nie uznaje kompromisu. Nie zgodzi się na kompromis. Negocjując z terrorystą, pokazujesz słabość. Narcyz już i tak uważa cię za słabego. Z każdą taką rozmową uważa cię za coraz bardziej słabego. A co za tym idzie? On czuje się silniejszy. Narcyz jedynie powie ci, że się zmieni, że się postara, będzie próbować. Nawet czasami zobaczysz na krótko efekty. Ale to nic trwałego i służy tylko po to, by dalej cię zwodzić, okłamywać, manipulować, wykorzystywać. Narcyz nie chce się zmienić. Narcyz nie może się zmienić. Narcyz jedyne co zmieni, to maskę na inną. Nowa maska to będzie nowa rola w jego życiu. Stanie się kimś zupełnie innym. Zmieni jedynie techniki manipulacji na jeszcze lepsze, z nową zabawką. Użyje ich na niej, bo wie, że na tobie odniosły sukces. Narcyz zabiera to, co nauczył się na tobie, do następnego związku. Teraz jest jeszcze bardziej potężny z całym tym doświadczeniem, które mu dałeś. Zabiera też twoją tożsamość. Wybiera z niej te elementy, słówka, zachowania, upodobania i tym podobne i używa ich do stworzenia nowej maski.
Dziękuję Ci, że jesteś tu razem ze mną. Polub, subskrybuj, skomentuj. Udostępnij, podziel się swoją historią. Zapytaj, co chciałbyś wiedzieć. Narcyz jest niezdolny do wzięcia odpowiedzialności, do wyrażenia odczucia żalu, do autentycznych, szczerych przeprosin. Może natomiast bardzo autentycznie to powiedzieć, że cię przeprasza, tak jak mówił, że cię kocha, ale to nieprawda. Narcyz tego nie czuje, nie odczuwa ani jednego, ani drugiego. Są to puste słowa. A do nich może dorzucić, jeśli będzie trzeba, krokodyle łzy, by stać się bardziej przekonującym. Dla niego to żaden problem zacząć płakać. Robi to niemal na zawołanie. Jest to prawie tak samo łatwe dla niego jak uśmiech. Normalni ludzie nie potrafią zacząć płakać na zawołanie. Niektórzy, gdy przywołają jakieś smutne wspomnienia i poczują smutek, to zaczną po dłuższej chwili płakać. Narcyz psychopata nie odczuje smutku i jest w stanie płakać niemalże natychmiast. Ma nad tym kontrolę, tak jak nad mikroekspresjami. Narcyz nigdy się nie myli i nigdy się nie przyzna do błędu. Narcyz błędów nie popełnia. Ma zawsze rację. Koniec, kropka. Nawet jak wie, że nie ma racji, a wie, że nie ma racji, to nie przyzna racji tobie, bowiem on jest nieomylny i ma zawsze rację. Czekając na zmianę u narcyza, prędzej doczekasz się, że to narcyz zmieni ciebie na nową zabawkę. Narcyz da ci fałszywą nadzieję i puste obietnice. Narcyz wyciąga od ciebie informacje. Zawsze chce wiedzieć, gdzie byłeś, co robiłeś. A gdy nie musi zadawać już takich pytań, to macie pod stałą kontrolą na telefonie i dajesz mu znać o tym, co robisz cały czas, sam, z własnej woli.
Narcyz może też cię inwigilować. Kamery, podsłuchy, śledzenia GPS, keyloggery to nic zaskakującego u niektórych narcyzów. A wszystko to, by mieć nad tobą całkowitą kontrolę. Znasz na pewno ten zwrot z amerykańskich filmów, gdy aresztują podejrzanego. Wszystko, co powiesz, może zostać użyte przeciwko tobie. Narcyz, wszystko, co mu powiesz, użyje przeciwko tobie. Nie od razu, ale kiedyś na pewno. To tylko kwestia czasu. Każdy związek narcyza kończy się jak wielki wybuch. Im dłużej jesteś z narcyzem, tym częściej i na dłużej zdarza ci się zauważać go bez maski. Pusta twarz, bez jakiejkolwiek ekspresji, z martwymi, czarnymi oczami, które mają szeroko rozszerzone źrenice. Narcyz mierzy cię w milczeniu swoimi oczami drapieżnika. Możesz to zaobserwować, jak mierzy cię od góry do dołu, od dołu do góry. Doszukuje się na twojej twarzy mikroekspresji, z których czyta jak z nut i wie, co właśnie czujesz. Im dłużej zostajesz z narcyzem, tym więcej twoich granic przekracza. A każda przekroczona granica to dla niego zwycięstwo. Po każdej przekroczonej granicy uważa cię za słabszego i traktuje coraz gorzej. Narcyz uważa się za lepszego od ciebie i lepszego od wszystkich innych. Wie więcej od ciebie. Narcyz liczy na to, że będziesz wierzyć, że może się zmienić, bo dzięki temu ma znacznie więcej czasu na poszukiwanie nowej zabawki.
W chwili, gdy postawisz się narcyzowi i ustanowisz jakieś granice, twój czas już jest policzony, a narcyz szybko znajdzie nową zabawkę, choć pewnie już ją ma. Tylko ty o tym jeszcze nie wiesz. Narcyz kocha dramat i chaos. Bez tego nie może funkcjonować. Więc jeśli wszystko jest dobrze, to musi to zepsuć. Im więcej chaosu i zniszczenia, tym lepiej. Narcyz nie umie funkcjonować w zdrowym, spokojnym środowisku. Nie pozwoli ci też, by było ci za wygodnie. Jak tylko usiądziesz na kanapę, by chwilę odpocząć, to od razu będzie coś chciał od ciebie. Jeśli chcesz znać odpowiedź na to, czy narcyz się zmieni, to mam ją dla ciebie. Prędzej bieguny magnetyczne Ziemi zamienią się miejscami. Prędzej zmieni się ilość planet w naszym Układzie Słonecznym. Żadnej z tych rzeczy nie doczekamy. Nie doczekamy też zmiany u narcyza. Doczekamy natomiast jego zmiany na gorsze. I to jedyna zmiana, której możesz być pewien, że nastąpi wraz z wiekiem. Nadzieja umiera ostatnia. Jeśli dotyczy ona narcyza, to musisz ją zabić. W przeciwnym razie ona może zabić ciebie. Musisz wybrać. Albo ty, albo narcyz. Dokonaj właściwego wyboru. Zabij nadzieję. Narcyz nigdy się nie zmieni.
Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Możesz wesprzeć kanał, wysyłając darowiznę. W tym celu skontaktuj się poprzez e-mail. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.